Dzień dobry, cześć kochani. Dzisiaj w naszym filmiku będziemy mieć rakiety. I w następnym też. Ale nie dopiero jak będzie koniec filmiku, to powiem, kiedy będzie następny odcinek. <clears throat> Dobra. W tym odcinku będziemy tylko pokazywać rakiety. Ale w następnym też będziemy puszczać rakiety, co będą w tym odcinku, tak? Dobra. I wy będziecie musieli chwilę poczekać. Dobra, to chwilę poczekajcie, okej? Przepraszam was na chwilkę. Ale to jest rakieta. Oto to tu. Rakieta Monte Carlo. Oczywiście nie dałem żadnych napisów, ale dam, będą, ale w następnym odcinku, dlatego że w tym odcinku będziemy mieli tą rakietę. Tylko.
Tą rakietę.
A to moja siostra, proszę jej nie słuchać. Znaczy muzyka była fajna, jak ją puszczyła oczywiście. I No kurde, słyszycie ją, kurde, słuchajcie jej.
Naprawdę.
Ona jest troszeczkę durna. Nie słuchajcie jej. <clears throat> Uwaga.
A i w ogóle też mam kanał, proszę zasubskrybować. Tak, zasubskrybujcie, nie powiem, jak się nazywam i fajnie, znajdźcie mnie.
Kurde, dobra, to niech wam powie, ja zaraz wam powiem resztę.
Nie, nie nagrywaj mnie, nie nagrywaj mnie.
Okej, nie chciała. Ona ma kanał Kiwi Skip, Stay Stable jeszcze. Nie, Stay Stable chyba nie nagrywasz.
Nagrałam jeden filmik.
Okej, no to nagrała jeden filmik Stay Stable. I ma inne filmiki fajne, oglądałem je dzisiaj. Czekajcie. Widzicie, to jest, jestem teraz w Chorwacji i dlatego wyjeżdżam jutro i z tego też będzie rakieta oczywiście.
Tak, tak, z tego będzie rakieta. Ładna, fajna. Wiem, napis jest na odwrót, tak naprawdę się nazywa Jana. To jest, jestem w Chorwacji.
Ja? Ale na czym?
Kurde, nie słuchajcie, błagam was. Dobra, to będzie koniec naszego odcinku, ale <clears throat> jeszcze nie teraz. Następny odcinek będzie niestety za 3 dni.
Dominika wysłała ci zdjęcie. Hashtag przeszkadzamy bratu.
<sighs> Okej. Następny odcinek będzie niestety za 3 dni.
Orki! Orki z Majorki!
Wika, ja ci nie przeszkadzałem w filmiku! Jasna, nie słuchajcie jej, błagam, ja się tak denerwuję, sorry. I kurde.
Aleluja!
Też ci będę przeszkadzał w filmikach.
Aleluja! Tylko nie nagrywam głosu, jak na razie.
Jezu Chryste.
Kiedy chciałeś coś powiedzieć, ale uderzyłeś się w małego palca. I know, I know, my little brother.
Przepraszam, przepraszam. Nie słuchajcie, błagam was, nie słuchajcie, nie słuchajcie. Macie jej nie słuchać.
Surprise, motherfucker.
Następny odcinek będzie za 3 dni. Płaczę z tego i z mojej siostry, bo mi przeszkadzała w filmiku, a ja jej nie przeszkadzałem. Jasna pa.
Dupa.
I Jezu, wiedziałem, że to powiem.
A nie ciemna?
Właśnie chciałem to powiedzieć, czy nie powiem. Niestety. Następny filmik za 3 dni. Widzimy się. Proszę dawać subskrypcje i lajki.
Oh no, będę tęsknić.
Za 1000 lajków będzie dużo filmików, dużo szybkich rakiet, dużo fajnych rakiet i dziękuję. Do widzenia.
Dużo zepsutych rakiet, dużo różowych.